Hej, tutaj Schleich T V jest ze mną.
Ja, czy Julia Wieczorek.
E, tak, i w tym filmiku taki krótki filmik informacyjny o konkursie, bo za pierwsze miejsce można sobie wybrać, na co chce się tutorial. I w tym filmiku chciałam pokazać, na co można ten tutorial wybrać, bo tak jak już mówiłam, nie można na wszystko. No i pierwszą taką rzeczą, na którą możesz wybrać, to są takie kaloszki. <laughs> Nie widać tego. E, takie kaloszki to są akurat na Breyera. Ja wszystko będę robić raczej na Breyery, więc nie dziwcie się. Będę pisać, że na Breyery i ogólnie, no. E, tak, no to, to są takie kaloszki. Następną rzeczą są takie, o, nauszniki. Też na Breyera. O, takie słodkie. No. I taka szczotka miękka z takim czymś. O.
O, by się fajnie nią czyściło.
Mięciuszka szczotka. Tak, bardzo się fajnie czyści. Kolejną rzeczą tutaj mam taki czaprak, akurat to jest na Schleicha. Taki e, terenowy z takimi puszkami tutaj. I w, jeżeli wybierzecie na to tutorial, w sensie jedna osoba wybierze, e, to wtedy ja będę robić to na Breyera. E, I tak, kolejną rzeczą jest taka twarda szczotka. Ona jest z papieru. <laughs> Tak. Takiego falowanego. Twarda, taka do zaklejek. E, I to jako jedną z taką ciekawszych rzeczy jest taka nagroda. Możesz tutaj pokazać, o.
Wow.
Tak, jak to wygląda na koniu. To jest ogólnie na...
Ups, ups.
<laughs> Boże, to jest ogólnie na Breyera, więc nie dziwcie się, że to jest takie duże.
Pokażmy tego z góry.
Ej, chociaż w sumie na Schleicha.
Genialne, to świetnie wygląda.
Na Schleicha to wygląda nieźle.
Ja też chcę, ja też.
No, e, tak, czego jeszcze? E, jeszcze można wziąć tutorial na taką prezenterkę. O, z e, uwiązem.
To już za duży rozmiar. <laughs>
Tylko ja będę robić na sam uwiąz. O, tutaj jakiś diamencik się przykleił. E, no, taką prezenterkę. I na kantar. Taki z puszkiem. To nie jest puch, tylko gąbka, ale jako puch. E, no. I to są wszystkie rzeczy, na które możecie sobie wybrać tutorial. Jak ktoś ma, e, widział jakieś moje akcesoria i bardzo by chciał na to, to napiszcie, może się zgodzę. Ale nie wiem, raczej nie.
Błagam, błagam, błagam!
No, jak mnie bardzo pobłagacie, to może tak, ale od razu mówię, że nie robię tutorialu na siodło ani na głowie, bo to będzie za dużo trwać i ogólnie moje nerwy to... Moje nerwy tego nie wytrzymają. Yy, I też raczej nie będę robić tutorialu na to coś takie na muchy. Ja nie wiem, jak to się nazywa? To takie coś na muchy, nie?
E, nie wiem.
Ja też nie wiem. Yy, no. No, na to ewentualnie zrobię, ale to też raczej tak.
Ta, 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 ta.
No. No to, to by było wszystko w tym filmiku. No i do zobaczenia.